Wybacz, Klemi, ale po raz kolejny będę polecać książkę o śmierci. Cześć wszystkim, jestem Magda. Dzisiaj troszkę o książce, o której tak naprawdę osobnej recenzji nagrywać nie chciałam, ale już mniej więcej po 50 stronach stwierdziłam, że koniecznie muszę nagrać osobny odcinek o tej książce, a mowa tutaj o drugim biciu serca. Johnny praktycznie całe swoje życie spędził w szpitalu. Jest on podtrzymywany przez specjalną maszynę. Codziennie zastanawia się, czy otrzyma nowe serce od dawcy, czy może dzisiaj umrze, bo będzie już za późno. Jednak okazuje się, że Johnny dostanie swoją drugą szansę i tutaj jego losy splatają się z Niamh. Podczas rodzinnego wyjazdu ginie brat bliźniak bohaterki i to właśnie jego serce otrzymał Johnny. Chłopak chce dowiedzieć się czegoś więcej o swoim dawcy, natomiast dziewczyna chce po prostu o wszystkim zapomnieć. Byłam przekonana, że o tej książce nie będę czuć takiej potrzeby, żeby nagrać osobny filmik, jednak to zmieniło się już praktycznie na samym początku, bo ta książka jest tak dobra i porusza tak ważny temat, że po prostu musiałam nagrać osobny odcinek o tej pozycji, bo chcę Wam po prostu powiedzieć o niej coś więcej. Głównym motywem tej książki jest przeszczep bohatera. Jest to bardzo ważny temat i bardzo niedoceniany. Mam tutaj na myśli to, że o tym mówi się zdecydowanie za mało, a jeszcze mniej powstaje książek z tym tematem. Dlatego naprawdę cieszę się, że ta pozycja została wydana w Polsce, tym bardziej, że jest ona kierowana dla młodszych czytelników. Przed przeczytaniem tej książki nigdy nie zastanawiałam się nad tym, czy chciałabym oddać swoje narządy. To nie było tak, że to był dla mnie temat tabu, po prostu o tym nie myślałam i o tym nie mówiłam. Traktowałam to bardzo tak obojętnie. Natomiast już po pierwszych kilku stronach tej książki stwierdziłam, że nie oddając narządów postąpiłabym tak naprawdę bardzo egoistycznie i jeśli książka potrafiła zmienić we mnie właśnie to nastawienie, to jednak coś jest na rzeczy, bo myślę, że po przeczytaniu tej książki wiele osób właśnie też zmieni swoje nastawienie do oddawania narządów, bo to jest naprawdę bardzo ważny temat i naprawdę cieszę się, że przeczytałam tę książkę i właśnie teraz Wam o tym mówię. Bohaterowie mają po 14-15 lat, więc to wszystko pokazuje tragizm całej sytuacji. Bohaterka cały czas obwinia się za śmierć swojego brata, dodatkowo nie ułatwia jej to fakt, że przed tym wydarzeniem bohater był tak naprawdę we wszystkim od niej lepszy. Przez co wielokrotnie Niamh marzyła po prostu o życiu bez niego. Mogłoby się wydawać, że tak naprawdę cała ta książka skupi się na problemach Johnny'ego, ale tak naprawdę te tematy dotyczące Niamh też nie są jakoś potraktowane lekko. Ona też ma swoje problemy i ta książka też skupia się właśnie na życiu Niamh, przez co otrzymujemy tak naprawdę pozycję, która jest naszpikowana poważnymi tematami, bo Niamh też ma ciężkie życie. Ona straciła swojego brata, dodatkowo obwinia się za śmierć, no i nie pomagał jej też fakt, że wielokrotnie marzyła o tym, żeby Po prostu jej brat przestał istnieć. Bardzo podobał mi się fakt, że autorka bardzo przyłożyła się do napisania tej książki. Pod koniec dostajemy taką krótką notatkę od autorki, w której opisuje, gdzie, a także jak znalazła informacje o wszystkich tych przeszczepach. Wspomniała też o tym, że rozmawiała z wieloma osobami, które doświadczyły właśnie przeszczepu, przez co ta książka, choć kierowana głównie dla młodzieży, może być czytana też przez dorosłych, ponieważ ona jest bardzo autentyczna. Ona tak naprawdę zawiera bardzo dużo informacji o przeszczepach, jest bardzo taka szczegółowa, ale jednocześnie nie mamy tutaj takiego medycznego bełkotu. Mamy tak naprawdę tutaj też zawarte te doświadczenia osób, które rzeczywiście to przeżyły, przez co naprawdę książka jest bardzo autentyczna i mogłoby się wydawać, że taka historia wydarzyła się naprawdę i książka jest po prostu pisana na faktach. Nie mogę Wam powiedzieć, że książka mnie wzruszyła. W sensie chodzi o to, że ja przy niej nie płakałam, ale momentami miałam tak ogromną gęsią skórkę, że mimo 30-stopniowego upału na dworze i tego, że leżałam pod kocem, to ja po prostu dostawałam gęsiej skórki. I to wcale nie z zimna, bo było 30 stopni upału, a ja leżałam pod kocem. Ale po prostu niektóre sytuacje wywołały we mnie gęsią skórkę. Jest to pozycja, którą tak naprawdę jesteśmy w stanie przewidzieć od samego początku, jednak nie zmienia to takiej naszej radości z czytania, bo nawet jeśli coś przewidzimy, no to to jednak nie o to chodzi, bo tutaj skupiamy się głównie na tych poważnych tematach, na tych problemach bohaterów i chodzi o to, żeby po prostu wynieść coś więcej z tej książki, a nie żeby przewidzieć jakieś wydarzenie. Jest to young adult, więc mamy tutaj wątek miłosny, jednak mimo to dajcie szansę tej książce, bo on, ten wątek miłosny, nie jest tutaj najważniejszy. Tak naprawdę nigdy się na nim tak do końca nie skupiamy. Najważniejsze, co tutaj jest, to właśnie te poważne problemy. Dajcie tej książce szansę właśnie na te tematy, które są tutaj poruszane, bo naprawdę jest to niesamowita książka i mam nadzieję, że naprawdę po nią sięgniecie. Doskonale jest tutaj opisane też całe to życie po przeszczepie. Mogłoby się wydawać, że Johnny tak naprawdę dostał ogromną szansę. Jednak tak naprawdę są też konsekwencje tego przeszczepu. Johnny do końca swojego życia będzie musiał przyjmować leki, które nie pozwoliłyby organizmowi odrzucić to serce i też jest pokazane to, jak trudno po prostu dostosować się do tego nowego stylu życia. I to mi się naprawdę spodobało, bo tak naprawdę myśląc o przeszczepie nigdy nie myślimy, nigdy nie mówimy o tym życiu po przeszczepie, tylko o samym przeszczepie. A tak naprawdę tutaj autorka pokazała, że życie po przeszczepie jest chyba o wiele trudniejsze niż życie przed przeszczepem. Jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, to mam nadzieję, że sięgniecie po tę książkę, bo naprawdę warto. Jest to jedna z lepszych młodzieżówek, która tak naprawdę jest też kierowana dla dorosłych. Tak naprawdę, mimo że bohaterowie mają tam po 14-15 lat, a ja mam w tym roku 20, to i tak potrafiłam zżyć się z bohaterami. Przez to właśnie, że ta książka porusza naprawdę bardzo poważne tematy. No i bohaterowie nie są Głupiutcy. Oni bardzo wiele w życiu przeszli, przez to to ich tak naprawdę ukształtowało, sprawiło, że oni po prostu dorośli za szybko. I mimo że mamy do czynienia z 15-latkami, to tak naprawdę mamy wrażenie, jakbyśmy czytali historię, nie wiem, 80-latków, bo po prostu bohaterowie przeszli w swoim życiu tak dużo, że po prostu oni za szybko dorośli. Tak jak polecałam Wam Indeks Szczęścia Junipery Lemone, Listy do Utraconej, tak teraz będę polecać Drugie bicie serca. Jest to taka trójca, taka wiecie, książki, po które z mojego polecenia musicie sięgnąć. Przy okazji wszystkie te trzy pozycje są young adult, więc jeśli nie lubicie tego gatunku, to chociaż dajcie jednak szansę, bo wszystkie te trzy pozycje poruszają poważne tematy. Wszystkie trzy pozycje poruszają temat śmierci. Nie wiem, co mam do tych książek ze śmiercią. To by było w sumie na tyle, jeśli film Wam się podobał. Dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, by być na bieżąco, a także wchodźcie w opis, tam będziecie mieć linki do wszystkich moich social media. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!
I just need to get it off my chest, yeah, more than you know, yeah, more than you know. You should know that, baby, you're the best, yeah, more than you know, yeah, more than you know.